Statystyki z ostatnich kilkunastu lat pokazują jasno, że z roku na rok poziom czytelnictwa w Polsce spada i to gwałtownie. Z badań TNS-OBOP dla Biblioteki Narodowej wynika, że w roku 2015 chociaż po jedną książkę sięgnęło tylko 37% Polaków. Najmniej od roku 1994, stąd kolejne próby walki o rząd czytających dusz.
Staramy się dotrzeć z taką informacją do czytelników, że biblioteka to nie jest miejsce tylko tradycyjnej wymiany książek, ale że jest to miejsce do spotkań, miejsce do wymiany doświadczeń.
Swoje pomysły mają też łódzcy społecznicy i to odrobinę nietypowe.
Wpadliśmy na pomysł, żeby łodzianom ułatwić dostęp do książek i zorganizować odjazdową bibliotekę, czyli rower, który będzie jeździł po Łodzi i rozwoził książki.
Podobny do tego pojazd miałby działać na zasadzie book crossingu, czyli bezpłatnej książkowej wymiany.
Rower będzie podróżował po naszym mieście, będzie się pojawiał też na ważnych dla mieszkańców wydarzeniach.
Od pomysłu do realizacji jednak daleka droga, bo na wdrożenie go w życie potrzebne są pieniądze. Dlatego pomysłodawcy postanowili je zdobyć w ramach kolejnej odsłony akcji Zmieniaj świat wokół siebie.
Myślę, że Łódź na ten rower zasłużyła, dlatego bardzo prosimy o głosy.
Głosować można na stronie www.zmieniajswiat.pl. Łącznie w szranki stanęło ze sobą 12 projektów z całej Polski. Na tę chwilę łódzka mobilna biblioteka ma 250 głosów i zajmuje w konkursie trzecie miejsce. Każdy pomysł na promocję czytelnictwa jest dobry, bo parafrazując stare porzekadło, kto czyta, nie błądzi. Tomasz Bogołębski, Wydarzenia.